Dzień dobry, dzień dobry, to ja Biszkopt. Dzisiaj znowu sobie zagramy w Pixel Gun na 3D. No, dwie gry lub trzy. Pokażę wam, jak ta gra się zmieniła, bo kiedyś była tylko na telefony. Zachęcam do zostawienia lajka i suba. Suba oczywiście z dzwonkiem. Ajajaj, nie mam amunicji, strasznie długo przeładowuję. Ajajaj, co to jest w ogóle za broń? Bardzo dużo broni dodają. Co jest? Nie idzie mi coś. Dobra, granat. Wow. Teraz mi już idzie. Musiałem się rozgrzać. Ajajaj. Weźmy sobie tą kuszę. Myślałem, że to nie nasz. Co jest? O, dobra. Dobra, teraz sobie wezmę snajperki, dobijam. Ale on ma lepszą broń. Dobra. Weźmy sobie shotguna. Dobra. Ajajaj, umrę. Co? Pixel Gun 3D na komputer jest na Steamie, jeżeli byście chcieli pobrać. Bo myślę, że dużo z was kiedyś grało na pewno Pixel Gun 3D na telefonach. Dobra. Było dobra. O, jestem pierwszy. 6 killi. A co to jest Big Data? Fajne. Tyle broni doszło. Ja nie jestem dobry, tylko to tak może wyglądać, ale nie jestem dobry w to. Dobra, z shotguna. Ajajaj. Mam taki głos, bo jestem chory, więc nie zdziwcie się.
Oj, oj, oj. Dobra. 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 To było dobre. Wow. Lecę na ich tu. Wezmę sobie żyćko. Tam jest. No nie mogę ich trafić. O, nie! Wygrywaliśmy. 4. Oj, słabo. Mam 205 gemów. Sprawdzę w sklepie. Dzisiaj na następnym filmiku z Pixelguna otworzę tą skrzynkę za 200 gemów. Już nazbierałem. To zagramy sobie jeszcze w jakąś minigrę. Fajne jest to Block Crash. Dobra. Moim celem jest wygranie to. Ciekawe. Dobra. Zniszczmy. Jak oni to szybko niszczą. O, dobra. No nie, nie. Ojej, nie! Ajajaj, chyba czwarte miejsce zająłem? No. Na ostatnim filmiku też zająłem czwarte. To zagrajmy sobie jeszcze w to. Nie wiem, co to jest, ale zagrajmy. Nie mam amunicji, mam tylko tyle. Dobra. Tam jest. Dobra. Dobra. I fajne.
Dobra. Co to było? Nie mam amunicji. Co ja mam teraz zrobić? Mieczem. Czy szukać mam amunicji? Idę z nim z mieczem. Może jest jakaś amunicja. Tylko muszę ją znaleźć. W ogóle co tu jest? Dobra. W sumie dobry pomysł. Czy będę go bił z miecza? Mam 44 sekund. Nie zdążymy. Może to kto jest, kto więcej zada damage'u. Bo jestem drugi. A nie punktów. Chyba punkt. Wow. Nie. Mocny jest. Dobra. Gdzieś. Nie. Nie. Dobra. Nie, co ja robię? Jeżeli chcecie, żebym kupił tą skrzynkę za 200 gemów, zobaczcie, co w niej jest. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie ten. To zostawcie tak 6, 7 lajków. Mam nadzieję, że wam się uda, bo chcę ją otworzyć. To żegnajcie. Pa, pa. Miłego dnia.